2, 1. Nie. No to możesz podbierak przynieść. Jakiś dwudziestaczek. Podbieraj go jeszcze może. Niech się wyszaleje. Ale nie tam. No. No. Dobra. Jechał, no. Jest? Jest. Może niech będzie. Niech się ucieszy tym podbierakiem. No.
No to dawaj. Ma oko 45. Według mnie.
Poczekaj, poczekaj.
44.
Czyżbym się pomylił o centymetr? No nie!
Prostować, no 44,5.
3. 4,5. No jest pół centymetra, nie?
O kurczę, o pół centymetra, o Boże!
To zrób.
Ty no, ej, no ja nie mogę, ty no ja go trzymam najmocniej jak mogę, a on...
Catch and release, tak?
Wyłączę wolny bieg. Ustał teraz chyba. Dobra. Siedzi.
Duży?
Nie za duży. O, puścił.
Tak. To zarzuć jeszcze raz.
Dziękujemy.
Może ci weźmie.
Tak, zaczął żyłkę wybierać. Dobra, niech napręży, bo już niedużo mu zostało i tnę.
Nic tam wielki nie wszedł, nie?
Dobra, 3, 2, 1.
Siedzi?
Jest, siedzi.
Jaki byk! O.
Znowu. <laughs> Pudło.
To rzucaj, weźmie ci na bank. Weź.
Rzucamy jeszcze raz. Mam mniejszego żywca, to trochę wcześniej może. Ale nie wybiera żyłki, to jest dziwne.
Może on już siedzi w jakichś szuwarach.
Dobra, tnij go.
U?
Siedzi.
Jest, siedzi.
Duży? A dzisiaj
Tak na 47 wygląda.
się Feder przygiął. Dobrze, dobrze. Jak myślisz na oko, ile może mieć?
30, tak.
Nie, 40 ma.
O! Dobrze.
Pewny chwyt.
Ile po miarkę?
40 ma na pewno. Teraz to obstawiam tak 43,5.
Wyprostuję mu tylko ogon. On nie lubi takich żartów, ja wiem.
44.
44. Chuj, praktycznie.
Adam! 4-4! Ej, panie. Możliwe. Płyń, Adam. Siedzi. Wchodzę. Nie będzie pewna.
Podejście trzecie. Siedzi. Popuszczę mu, bo pytam tam. <laughs> Jakie jajca, co? <laughs> Jeszcze tak szczupaka nie złowiłem. <laughs>
Że go widzisz, nie? Najpierw.
No. Dawaj, to na tą burtę wejdziemy, bo tu to strach trochę.
No. 40.
Dobra, to co? Catch and release. Przyprowadź babcię. <laughs> Mówisz, że je... O!
Podbierakiem.
Niech się ucieszy. <laughs> Niech się ucieszy.
Tak.
Że w podbierak go wzięliśmy.
Tak.
Ale szlam. Naleciał, co?
No.
Zobacz, jaki kanibal, już od małego, nie? O chuj. No, podbierak zabrałem. Tylko podbierak.
Ale też można.